Cześć! Sponsorami dzisiejszego odcinka jest Stachu Jones, Paula Blake oraz Telewizor Nima. Dzięki. A my, szanowni, dzisiaj przeniesiemy się znów, zostaniemy w zasadzie u Marcina, ale przeniesiemy się troszeczkę do czasów nam bardziej współczesnych. Mam nadzieję, że Wam się podoba takie skakanie, przynajmniej nie ma monotonności. Przypomnę Wam rzecz taką sprzed roku i może 6 miesięcy. Wrzesień roku 2023. Marcin rozstaje się z Tharong i robi sławnego live'a. Najbardziej kłamliwy live w historii kanału. A do czego się będzie odnosić? Wy się już domyślacie, ale tu trzeba poruszyć kilka innych rzeczy. Tknęło mnie dlatego, bo rzekomo kupił, rzekomo, no bo wiadomo, że nie kupił, bo i tak nie jest właścicielem, ale zapłacił za jakąś kolejną działkę. No co jest absurdalne, myślę, że notariusz tam faktycznie był, <clears throat> no to będę ciekawy notariusz, zaraz sobie to zobaczymy. No i na to była kasa, była na poprzednią, natomiast nie ma kasy na coś bardzo, ale to bardzo istotnego w kontekście tego, że jest ojcem dwóch córek. I zastanowimy się też, dlaczego nie może tego, już wiecie o co chodzi, cholernego paszportu go załatwić. Jakim cudem, jak to jest możliwe? Nie wiem, ale się domyślam. Przejdźmy może do słownego live'a. Jest to bodajże dzień, czy 2 dni, czy tydzień po odejściu Tharong, że widzowie zaczęli się pytać, gdzie jest Tharong, dlaczego nie ma Juny. Potem pojawiła się Juny, zaczęli się tą Junę wymieniać i tak dalej, więc domyślacie się, o co chodzi. Ale na szybko sobie przypomnijmy live'a.
Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Zacznę od tego, że dzisiejszy live będzie miał troszeczkę inny charakter niż te takie nasze cotygodniowe. Będzie to bardziej oświadczenie wyjaśniające, mniej będzie interakcji z Państwem. Czuję, że takich parę słów się tutaj należy pojawić, powinno się pojawić na kanale. Dlatego też proszę, że wybaczyć, że nie będzie na bieżąco interakcji z Wami. Nie będę odpowiadał na Wasze pytania. Zacznijmy od tego. Rozstaliśmy się z Tharong
Szybkie potarcie nosa.
za chwil parę, ponieważ chciałbym, żeby zebrało się więcej osób troszeczkę, ponieważ te osoby, które wejdą później, nie będą od samego początku, będą zadawały pytania dotyczące tego, o czym już mówiłem wcześniej, a nie ma sensu. Zatem poczekajmy na chwilkę, poczekajmy chwileczkę i Dobra, słuchajcie, zaczynamy w takim razie raz jeszcze. Rozstaliśmy się z Tharong. Długi czas. Przez pewien czas żeśmy starali się naprawiać. Jesteśmy dorosłymi osobami i nie podejmowaliśmy żadnych decyzji emocjonalnych, nieprzemyślanych. Próbowaliśmy znaleźć jakiś konsensus, próbowaliśmy znaleźć wyjście z tej sytuacji. Jak część z Was zauważyła, chemii nie da się wykreować przed kamerą, jeśli jej nie ma. Chyba że jest się wybitnym aktorem. I w zeszłą niedzielę, czyli dokładnie tydzień temu, po live'ie Tharong spakowała swoje rzeczy i się wyprowadziła. Jakie są konsekwencje tego? Bo to jest bardzo ważne. Jakie są konsekwencje rozstania w związku, gdzie jest dziecko? Możecie Państwo się domyśleć, że to nie jest łatwy okres, że to nie jest łatwy czas. Będą niejako trzy kolumny, trzy części tego wszystkiego i one na sam koniec dadzą podsumowanie, gdzieś się połączą. Zaczynam od pierwszej kolumny, czyli to, co zrobiło się, skąd się wzięła ta największa cała, przepraszam, że będę mówił już wprost, nie zawsze będę się gryzł w język, ta gównoburza, która zrobiła się na kanale. Na tą chwilę mam Tharong obok siebie. Na tą chwilę Tharong jest tutaj w Siem Reap. Nie, na razie powiedziała, że nie zamierza się nigdzie przeprowadzać. Nie muszę chyba Państwu mówić, że ewentualna przeprowadzka bardzo skomplikuje sytuację z tym, co będzie, przy kim będzie dziecko. No więc na tą chwilę jakby Tharong jest bardzo w porządku i wszystko jakby
Szanowni, milczałem przez ten cały czas, no bo dałem się Marcinowi wypowiedzieć. Troszkę oczywiście przyspieszyłem, pociąłem, ale idziemy do clou. Idziemy do odpowiedzialnego ojca, który chce mieć zawsze przy sobie swoją ukochaną córeczkę bezzębną. Paszport. Trzeba zrobić paszport. W końcu.
na przykład w Singapurze. Nie wiem. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że chcę, zanim jakieś się wydarzą, zanim sytuacja się pogorszy, zanim będzie coraz ciężej, koniecznie chcę doprowadzić do końca sytuację z obywatelstwem dla Juny, żeby miała polskie obywatelstwo, żeby miała polski paszport, bo to jej się należy, bo ten start powinna mieć zapewniony lepszy.
Szanowni Państwo, czy Johnny ma ten start już lepszy? Czy ma już ten paszport? Czy ma to, o co chodziło w jej jestestwie, żeby wyrwać się z kraju trzeciego świata? Jednego z najbiedniejszych krajów na świecie, a zdecydowanie jednego z najbiedniejszych krajów w regionie, którego paszport jest warty tyle, co papier toaletowy. Może maksymalnie wyjechać do Tajlandii i tam sobie stanąć na jakiejś pomarańczowej ulicy, czy do Phnom Penh w przyszłości. Czy załatwił przez ponad, ile to już? 18-20 miesięcy. Czy załatwił paszport? No to wiemy, że nie. Ale czy załatwił ojcostwo, uznanie ojcostwa? No oczywiście, że nie, również. A to jest pierwszy krok. Tego nie zrobił. Czajcie? Juny jest dla niego obcym człowiekiem generalnie. Ojciec jest wpisany nieznany i on tak sobie ją bierze po prostu, bo tak się umówili. Albo się nie umówili, nie. Znaczy umówili się na pewno, nie? Ale no tak to wygląda. Prawnie nie jest ojcem Juny i miał tyle miesięcy, żeby to uregulować i tego oczywiście nie zrobił. Czy to zrobi? Uważam, że nigdy w życiu, bo jeżeli by to zrobił, jeżeli chciałby zalegalizować jej obywatelstwo, no to będą alimenty w Polsce. Prawdopodobnie oczywiście alimenty są na wniosek, więc Tharong musiałaby się o nie upomnieć. Niemniej jednak jest to już od razu, no wiecie, zobowiązanie. To coś, czego nie lubimy, prawda? Paszportów świata 2025 roku, świeżutki ranking, 9 stycznia 25 roku, ja to nagrywam 3 marca 25 roku. Polski paszport jest, uwaga, siódmy na świecie. Siódmy na świecie. Natomiast no, dziewczynka ma jeden z najgorszych paszportów na planecie. Wyobrażacie sobie to? Dalej jej tego nie załatwił. O Boże, panie Marcinie, panie Marcinie, kurwa, ja pierdolę. I nic pana nie rusza. Ostatnio gdzieś pan powiedział, kiedyś pan powiedział na live'ie, chyba na live'ie, że no wiadomo, paszport Juny polubi już ciszę, no bo dlaczego by nie? Nie będzie się do tego odnosić. Natomiast paszport khmerski będzie potężniejszy niż polski już niedługo. Tak, tak będzie. Cześć. <laughs>
Khmerski paszport nie jest mocnym paszportem i nie umożliwia jej poruszania się swobodnego po świecie. Uważam, że jest to jedno z największych, najcenniejszych praw i dóbr, przywilejów, jakie ma wolny człowiek. I koniecznie chcę, żeby to miała.
My próbowaliśmy to załatwiać różnymi drogami. Została jedna, ostatnia, to jest droga przez mękę, droga oficjalna, droga,
Czekaj, czekaj, zostało na samym końcu wybrałeś drogę oficjalną? <laughs> Dlaczego? Przyznajesz się, że szukałeś nieoficjalnych dróg? Stary.
która przewiduje założenie sprawy, wynajęcie prawnika, kancelarii prawnej, założenie sprawy w sądzie tutaj, w trakcie rozprawy udowodnienie ojcostwa, sąd wydaje wyrok potwierdzający jakby fakt mojego ojcostwa,
Po pierwsze to jest proste, jeżeli jesteś ojcem. <laughs> Strasznie łatwe. A nie znam prawa khmerskiego i niewiele osób chyba zna tutaj w naszej szerokości geograficznej, natomiast wydaje mi się, że wystarczy, że kciuka przyłożysz i ją adoptujesz wręcz, nie? Nawet jeśli.
nakłada obowiązek na odpowiedni urząd gminy do wpisania mnie jako ojca do aktu urodzenia. I tu zaczyna się już później normalne procedury uzyskiwania obywatelstwa dla Juny. Bez tego wpisu nie mogę nic zrobić. Związane ręce mają urzędnicy w ambasadzie,
No tak, stara, ale ja nadal nie rozumiem, gdzie jest kurwa problem, ale posłuchajmy.
nic się nie da zrobić. W związku z tym jest to dla mnie priorytetowa sprawa, żeby jak najszybciej to zrobić, zanim Tharong się rozmyśli, zanim się gdzieś wyprowadzi. Wyobraźcie sobie, że na przykład leci pracować w Singapurze. I ja teraz każdorazowo, przy każdej rozprawie, przy każdym dokumencie, Tharong musi być tutaj osobiście, żeby podpisać, żeby być na jednej rozprawie, na drugiej, na trzeciej. No musi być tutaj non-stop.
Jest takie coś, co się nazywa adwokat i pełnomocnictwo. Może być nawet dla taty albo mamy. Jej mamy, Tharonga.
Teraz będę musiał dodatkowo jeszcze płacić jej za bilet za każdym razem, znajdować luki pomiędzy tym, kiedy ona będzie miała wolne w pracy, a tym, kiedy będzie rozprawa. I jakby sprawy się pokomplikować i już nigdy się nie ułożyć. Teraz muszę to zrobić jak najszybciej. <clears throat> No i teraz wracam, jakby ruszy się pewien nowy temat. Ja zarabiam na tyle dobrze, żeby żyć tutaj sobie spokojnie, godnie, żeby utrzymać rodzinę, żeby funkcjonować bez większego stresu.
No nie wiem, nie wydaje mi się. No ale jak tak mówisz, może tak jest.
Ale nie zarabiam tyle, żeby móc odłożyć jakieś pieniądze. Ile potrzebuję pieniędzy na to, żeby to obywatelstwo zrobić dla Juny, to jest między jakieś 8-10 tysięcy, bardziej 10 tysięcy dolarów.
<laughs> Tak jest, 10 tysięcy. Jeszcze powiedział 8 i pomyślał, dobra, 10, dajmy 10. Może wpłacą. 10 tysięcy dolarów! 100 tysięcy, milion!
Wiecie, licytacja, nie? Ta amerykańska licytacja. Fajnie, oni się kształcą do tego. 10 tysięcy dolarów za paszport, żeby zrobić go w Kambodży. 10 tysięcy dolarów. Przy dzisiejszym kursie, który jest niski, to jest około 39 tysięcy złotych polskich. 10 tysięcy dolarów! <laughs> Ja pierdolę, stary. Ja, kurwa, wszystko ma swoje granice, no ale no wszystko ma. Puściłeś to do internetu i ponosisz za to teraz konsekwencje. Chętnie odczytam od ciebie maila, gdzie po mnie, nie wiem, jedzie, że to wyciągam i tak dalej. Kurwa, sam to nagrałeś, to wisi u ciebie na kanale. No, przepraszam, ja kurwa, wiecie, śmieszki śmieszkami, nie? Filip mnie wkurwił, jak pojechał, żebrał tam o pieniądze do Europy, pojechał, posiedział na zasiłku przez 3 miesiące, kurwa, wrócił do Kambodży, nawet nie zrobił tam kursu tego angielskiego. No 10 tysięcy dolarów też żeś mnie wkurwił, no przepraszam, no. Róbmy se jaja, róbmy, ale... Ach. No jak tak można, kurwa, no?
To jest jakby proste. Na początek, na sam początek od razu w kancelarii kładę 2800 dolarów. To jest na dzień dobry, żeby
Co ty pierdolisz? Jakie 2800 dolarów? Człowieku, kurwa! Gdzie kładziesz? W jakiej kancelarii? W jakim kraju 2800 dolarów? W USA kładziesz, który jest jedynym krajem na świecie tego typu, gdzie służba, nie służba, opieka medyczna jest prywatna, kurwa. I dlatego przez opiekę medyczną nakręca się ten system prawników. Nigdzie to tyle nie kosztuje. Stara obsługa prawna firm tyle nie kosztuje, żeby na początek kłaść, kurwa, 2,5 tysiąca dolarów, no. Komu ty te majki sprzedajesz? No stary, no. Z całą sympatią, no to jest kurwy nędzy, no.
kancelaria założyła sprawę w sądzie. Potem są dalsze koszta, ja ich tutaj nie będę wymieniał, w każdym razie znam je dość dobrze. Później koszta związane z legalizacją dokumentów, później z
To ty gdzie chcesz te dokumenty, kurwa, legalizować? Tam u CBCB, u tych gości, co chodzą kanałami, jak on mówił, kurwa? Przepraszam was, drodzy widzowie, że przeklinam, no ale naprawdę, pierwszy raz aż tak przeklinam i pierwszy raz jestem po prostu wkurwiony, bo specjalnie nie robiłem tego filmu, bo ten temat mnie triggeruje, no.
lataniem do Bangkoku, do ambasady, bo trzeba kilkakrotnie lecieć. Tharong, Jun, ja nie możemy przekraczać granicy lądowej, musimy latać w tamtą nocleg, powrót przy następnej wizycie w ambasadzie. Znów to samo, znów
Wybaczcie, on już tyle nakłamał, że nie będę teraz sprawdzać, czy mogą przekraczać. Tharong nie może przekroczyć granicy lądowej, no nie wiem, on może, nie może, nie wiem, o co chodzi. Ja tyle naściemniał, że nie mam czasu i nerwów, żeby sprawdzać, czy mogą, czy nie mogą. Lotem, tak? <laughs> Chyba że macie chorobę lokomocyjną, nie możecie jeździć samochodem, to kurwa Aviamarin możecie wziąć.
to samo, przy następnej wizycie znów to samo, znów to samo. Znam dokładnie procedurę, bo jeden z Polaków, który tutaj mieszka, przechodził przez nią niedawno i on mi jakby podał koszta, ile to wszystko, po prostu jaki jest realny koszt tego wszystkiego.
Nie no, kurwa, nie wierzę, no. Kolega mu powiedział, no, czajcie, sprawdził. Tak się postarał, <laughs> tak się kurwa ojciec dziecka postarał, że sprawdził. Kolega mu powiedział, no nie mogę, no.
No i dobra. I tu w głowie zaczęło mi po prostu teraz kipieć. Muszę zdobyć 10 tysięcy dolarów jak najszybciej. Nie będę ruszał kanału Popaswpieprz, bo kanał Popaswpieprz jest kanałem rodzinnym i kanałem, który ma taki profil, jaki ma, więc absolutnie nie chciałem tutaj nic robić. Ale w związku z tym pomyślałem nad tym. Wiedząc, że Adam zrobił sobie to Tipply i te donaty głosowe i zarabia na tym bardzo duże pieniądze,
Słuchajcie, to jest odpowiedź na to, czy była zbiórka, czy nie było zbiórki. No nie było zbiórki, nie ogłosił zbiórki, nie założył zbiórki. Ja mam zbiórkę na Maca Mini. By the way, muszę ją zaktualizować, bo na samej zbiórce nie ma już... W sensie zbiórka się sama aktualizuje, nie? A dostałem kawę postawioną i ten Mac już jest prawie kupiony. A to już wam mówiłem dlaczego, że żona mnie tam ściga trochę za te filmy durne. No to on zbiórki nie założył, no nie założył, ale założy Tipply i daje delikatną sugestię, że może jednak. A pod jego kanałem, zobaczmy, czekajcie. Dobra, jesteśmy. Zobaczcie, to jest ten oryginalny film, wrzucony 24 września 2023 roku. On nie zachęca do zbiórki, nie? Ale jest tak. Konto dolarowe, złotówkowe, PayPal, kontakt, bajka fitu. No nie, no w ogóle. Jeszcze Tipply sobie założę. No tak. I chodzi o 10 tysięcy dolarów dla jego córki, bo nie ma skąd wziąć. Według mnie to jest najbardziej... Ona nie była przemilczana, broń Boże, w sieci. Natomiast jest nawet jedną z głośniejszych afer, ale chyba to nigdy nie wybrzmiało na jakimś osobnym filmie, więc teraz wybrzmiewa, bo to było obrzydliwe. I nadal jest, bo dziewczyna dalej nie ma tego paszportu. I zębów. No dobra, tam dalej na już nie było nic ciekawego, bo to jest taki główny trigger, który na mnie zadziałał. A drugi trigger, dlaczego milczałem przez no, te 18-20 miesięcy, nie wiem, nie chcę mi się już tego liczyć. Od września, tak? 2023, dobrze mówię? Przed chwilą wam to pokazałem, ale nagrywałem to po jakimś czasie, bo musiałem wyjść. Dlaczego mam trigger znowu? No kurwa dlatego, że pan Marcin sobie w cudzysłowie kupuje ziemię. W sensie kupowanie ziemi to jest w ogóle temat na osobny odcinek, więc nie będę go tutaj poruszać. Ale no, spokojnie by zapłacił nawet 10 tysięcy dolarów, żeby zabezpieczyć przyszłość swojej córki. Czego nie ma zamiaru zrobić. Kompletnie. Czajcie, ma córkę, która nie jest jego córką w kraju trzeciego świata, jedną tam w Polsce, ale to już tam, nie wiem, nie chcę tej dziewczynie po prostu robić Tu fame, no fame to może być w sumie, jak ona by się ujawniła, to pewnie byłby fame z tego tak naprawdę. I zaczęła mówić, no to myślę, że kanał by się jej rozkręcił szybciej niż wszystkie inne kambożulerskie kanały. Natomiast takiego małego szkuta, bezzębnego, bo tak doprowadzili razem z matką i macochą i ojczymem, bo tam też to nie jest tylko gapa, tam jest ich dużo. I ta mała szczerbatka nawet nie będzie mieć pieprzonego paszportu z Unii Europejskiej, czajcie? Wyobraźcie sobie perspektywy urodzenia się w kraju trzeciego świata. Wszystkie te laski ciągną do białych po to, żeby mieć męża z tamtych krajów i żeby mieć paszport. Dosłownie. No, niestety tak to wygląda. I dobrze wszyscy o tym wiemy, no przestańmy lukrować rzeczywistość. Natomiast córka pana Marcina może to mieć tak po prostu, o, i nie ma. Uwierzcie, miałem to wrzucać, że co jest potrzebne, żeby zrobić paszport. Nic nie jest potrzebne. Trzeba wyjechać z kraju. Z Kambodży do Tajlandii. I za chwilę jeszcze tego odniosę. Ale jeszcze wrócę tylko do tego, co mnie striggerowało. No to to jest to.
Będę filmował dokumentów, ale kolejna działka, odbijanie kciuków, podpisanie umowy. Znaczy sobie sfilmowałem, ale to z bliska nie będę publikował. Marcin też kciuka musi odbić. To jest zaliczka, więc na razie Marcin odbija, a później wiadomo, bo się zaraz ktoś będzie pytał, jak to. Zaliczkowana kolejna ziemia. Także jeżeli jest ktoś chętny do kupienia działki, to może się z nami zgłosić.
I nie, no osobiście uważam, że on żadnej ziemi nie kupił oczywiście. No łysy był pewnie jakiś może i świadkiem, albo sobie powiedział, ale mogę sobie pomazać do filmu i wiecie, może być to wkręt. Nie ma znaczenia żadnego. Natomiast jeżeli jest to prawda, no to jest to po prostu obrzydliwe. Inaczej tego nie nazwę. Obrzydliwe. Obrzydliwe zachowanie, gdzie córka naprawdę nie ma i nie będzie mieć paszportu, bo Marcin nie jest super zdrowym człowiekiem. I nie załatwił jej nawet ojcostwa, tak? Bo gdyby załatwił ojcostwo, no to ona mogła się ubiegać o paszport spokojnie. A jemu się tego nie tyle nie chciało zrobić, co nie chciał tego zrobić. A dlaczego nie chciał tego zrobić, to opowiemy sobie w kolejnym odcinku i zgadujmy w komentarzach. Bo ja się domyślam, <laughs> nie wiem, ale przedstawię dowody na to, na moją koncepcję. On nie chciał i nie mógł tego zrobić. I wiedział o tym, próbując zebrać te 10 tysięcy dolarów.
Słuchajcie, widzę, że film przekracza już tą nieprzyzwoitą długość, której i ja nie lubię, i wy nie lubicie, więc zakończę. Mam nadzieję, że kolejnego dnia, kiedy wy to widzicie, ja to nagrywam w poniedziałek, 3 marca 2025 roku. I pamiętajcie, nie mówi się 2025, tylko 2025 roku. Mam nadzieję, że zobaczycie to we wtorek, a kolejny film się pojawi w środę właśnie o tym, o czym mówiłem, dlaczego Marcin nie może, a też jakby chciał, to by mógł, wiem, umówmy się, załatwić tego paszportu. Przede wszystkim nie chce, po drugie raczej pewnie nie może. Tak mi się wydaje. Ale wiecie, wydawać się mogą różne rzeczy. Zobaczymy. Jak się podoba łapka w górę, jak się nie podoba łapka w dół. Subskrypcja oczywiście, jak ktoś chce mi postawić kawę na Buy Coffee to zapraszam buycoffee.to/BillyManager i zostaniesz wtedy sponsorem następnego odcinka. Ja nie pytałem poprzednich, czy chcą, po prostu zacząłem wrzucać wszystkich, którzy sponsorują te odcinki. Trzymajcie się, cześć.